Oczywiście nie mówię, żeby zaraz ten cały zagraniczny biznes zabijać. Proszę Państwa, absolutnie nie. Ale żebyśmy złapali chociaż oddech, tak? Cokolwiek lepiej. A narzędzi jest mnóstwo. Tak samo nie mówię, żeby tych Ukraińców wszystkich wyrzucać. Proszę Państwa, to błędne myślenie. To nie jest tak, że popełni wykroczenie, go odstawiamy do granicy. On musi odrobić. On musi odrobić. On jest wtedy skazany, on musi odrobić i będzie odrabiał w prywatnych zakładach na przykład. To wszystko idzie pogodzić. A nie będziemy go po prostu utrzymywać, bo on musi odsiedzieć, tak, ileś lat. Nie. On musi odrobić. Musi zapłacić rodzinie za krzywdy, które wyrządził tam komuś. On musi zapłacić państwu, społeczeństwu za straty, których dokonał i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy na przykład takiego faceta, który twierdzi, że gdyby nie imigranci, to nie miałby rąk do pracy, 70% ludzi mu się zwolniło ze względu na 500+. I proszę Państwa, i teoretycznie ma rację, bo 500+ nie powinno być 500+, tylko powinno być 1500+ i dawane w świadczeniu, żeby człowiek mógł iść do pracy, żeby wiedział, że jego dzieci są zaopiekowane. I inne rzeczy powinny mu być wypłacone, żeby na przykład mógł spłacać willę z basenem, tak? I on wtedy pójdzie do pracy, bo on będzie widział sens. Proszę Państwa, ludzie jak widzą sens, to się odpowiednio zachowują. Jak nie widzą sensu, jak widzą beznadzieję, to jeszcze podszczuwaną odpowiednią propagandą, jakimiś tam naleciałościami chorymi, kulturowymi, no to się wtedy tak zachowują. Proszę Państwa, to nie jest wina tych ludzi, że rzucili pracę i poszli na 500+. To nie jest wina tych ludzi, powtarzam. Zobaczycie, jak to się wszystko zmieni. Kiedyś Polacy wszyscy pracowali. I to teraz, no ma rację facet, tak? Jeżeli byśmy wyrzucili tych imigrantów, to jego na przykład gospodarstwo specjalizujące się w borówce amerykańskiej, największe powiedzmy tam w Europie nawet, no może zbankrutować. Absolutnie zależy nam na takim przedsiębiorcu. Przecież ten człowiek, proszę Państwa, w jego interesie ustawimy tak mu kraj, że on zarobi dwa razy więcej. On sobie tego nawet sprawy nie zdaje. Ale to można inaczej zrobić. To wszystko można zrobić sposobem. On nawet będzie miał darmowych pracowników, i którzy będą rzetelnie pracować, bo wiedzą, że jak nie, to będą, proszę Państwa, takie więzienia z obniżonym standardem, że tak powiem. I będzie musiał pracować. Skończy się mu okres kary, proszę bardzo, do widzenia. A może nawet powtórnie wystąpić o jakiś tam pobyt będzie mógł, bo się wykaże na przykład. Może, proszę Państwa, ludzie też mogą zrozumieć niektórzy. To wszystko można mądrze wymodelować. Do takich spraw trzeba podchodzić bardzo delikatnie i w szczegółach. Także nie bójcie się, halo przedsiębiorcy, że stracicie pracowników, bo nie stracicie pracowników, zyskacie pracowników.